Witajcie, ja nazywam się VolturusPanic i będziemy kontynuować mroczną przygodę w Altstadt. Będziemy detektywem w Altstadt. Będziemy tutaj wchodzić w Altstadt. W Altstadt i oplułem mikrofon w Altstadt. Ale ważne jest, że to jest Altstadt, to jest takie. Dobra, bez ogródek, tak? Wczytujemy grę. Tam, gdzie skończyliśmy. Teraz widzieliście menu. Jest po patchu. Damy radę, tak? Jest siła. Jest siła. Jest loading w Altstadt. Wszystko jest Altstadt. Ale dobrze, że to jest Altstadt. Secret Quarter. Dobra. Ale zanim pójdziemy do tego Secret Quarter, pójdziemy tam, gdzie nikt nie chodził, to znaczy, gdzie nie byliśmy wcześniej, bo się bałem, bałem się, bałem się. Gruby hajs. Beczka, beczka, beczka. Dzięki, beczka. Wiedziałem, że mi pomożesz. Nie groź mi, nie groź mi. Ruszamy, ruszamy. Oh, you and my little pony. <laughs> Co ja robię z jego nogami? No nic, nic. Muszę go pochować, bo jednak to był mój przyjaciel, tak? Bardzo mi dużo pomógł. Pomogłeś mi. Józek, czy tam jakkolwiek się nazywasz. Jest! Almost. Almost. Dobra, niech będzie tak, pięknie. To jest pochówek, a nie jakiś tam będzie leżał w jakiejś skrzyni. Dobra. Mroczne ziemniaki. Przeskokówka na lewo, od razu na drabinę i pull up, pull up, pull up. Dobra, pull up. Jest ready, ready for the next round. Dobra. Tu, tak, to jest to pomieszczenie. My tu się baliśmy wejść, to znaczy no, wy nie, bo wy tu nie graliście. Może niektórzy, może niewielu. No. Jest muzyka, jest dobrze. Nie, mój kamrat! Co ci zrobili? Dlaczego? Będę cię opłakiwał, ale ty mały. O, jeszcze ręka, jeszcze ręka. No, schowam ci za beczkami, twój pochówek będzie godzien twojego bytu. Jest hajs. Krzesło. Jest notatka, pobieramy. Dobra, żegnaj. Adios. What the fuck? Wow! Wow! O, Uff. Ty mały humanoidzie z małym penisem. Kurde. Jeszcze potwór jakiś, ale za karę strącę cię z krzesła. Chodź tu, chodź tu, jeszcze zdążę, jeszcze zdążę. Dobra. Wal się! O nie. O nie. On tu nie wejdzie, jesteśmy przecież, drabina jest przecież. Spadaj stąd! Kurde, się czepi, jak że przyjdzie go ogona. Ty szujo. Ty pomiocie piekieł. Z dupy mu wyszło. <laughs> Dobra. Wszystko jest pod kontrolą. La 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 la, spokojnie. Jump, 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 jump and yeah. I muzyka. To jest taka chwila w amnezji, że jak jest muzyka spokojna, ja mogę z ulgą odetchnąć. Bo jest mroczny ziemniak, są Jackie Danielsy, trunki, Persy i Van Persing i się stłukło, kurde. Jest dwór ziemniaków, mrocznych ziemniaków. Bang. Dobra, to nie pozostało nam nic, tylko jak ruszać do tego Secret Quarter. Jeszcze przyszpilić szpilkę takiego głazoloda. Dobra. Secret Quarter. I patrzcie, siła pacza. Tu, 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 tu. Pa, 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 pam, pa, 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 pa. I patrzcie, Borys.
Welcome to my shop, stranger.
Borys Papachą, yeah! Witam cię, Borys, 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 ba, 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 ba. Pobieram od ciebie laudanum, tutaj oliwę, sanity.
I did not know that you could find that much money around here. What a good deal. What a good deal.
A, bo no wiem, że dobrze, dobrze. Mówiliście, wiele osób mi mówiło, że można to stłuc.
It is nice to see you again, my friend.
To jest nieprawda. Już jeśli stłuczemy na farcie, to wtedy nawet nie możemy tego pobrać. A ja to muszę udowodnić. Patrzcie, stłukłem, dobra. Pobieram, nie pobieram. No way, no way, Sherlock. Nie ma, że pobieram, nie ma. Co tu jeszcze? Jeszcze oliwa jedna. I laudanum.
I did not know that you could find that much money around here.
I laudanum. Dawaj to. Borys.
I did not know that you could find that much money around here.
Dobra. Aż 30 to jeszcze jedna oliwa. Tam nigdy mało oliwy.
What a good deal.
Dobra. Żegnam, Borys. Żegnam.
You're already leaving?
Tak, tak. Wpadnę.
Okay.
Wpadnę jeszcze. Borys. Borys. Dude.
Ah, you finally made your way down here.
God damn.
Surprised?
Nie.
Yes, I am the owner of this inn. And yes, I am responsible for all the things you had to see down here. But before you want to kill me now, let me explain everything.
Czego mam cię zabijać, koleś? To, że masz brodę, nie znaczy, że jesteś powodem do zabijania.
Lord Johannes has a horrible disease, and I am trying to find a potion for him.
I że siedzisz na krześle, jakbyś srał.
If I don't succeed, he will die. You probably think that killing thousands of Even the one lord is not acceptable.
Wypróżnia kupę.
But you have to know, if Johannes dies, he has no human to control.
Johannes.
Chaos will break out.
Nie no.
Hundreds, maybe thousands of people will die.
Zobaczymy, jak to się potoczy. No, chyba dobry skrypt. Ogólnie to gra na te, no teraz o to, no to już reżyserowane pod motion capture było, no nie?
This is not a moral conflict. It is obvious that we have to avoid such a situation.
Chyba, no.
Go to Johannes. He will explain it better.
Go to Johannes. Kill the owner with the dagger or leave him alone, it's up to you. Wezmę sztylet, ale ci nie zabiję, nie jestem żadnym dresem, kij ci w kije. Ehe. Dobra, a przeszperam, co ty tu masz. Pokaż to. Pokaż. Nic, szafa. Nic nie masz. Dobra, ale tu jeszcze. Dreaded humanoid. Jest klucz, klucz, klucz. Pick up key. I gruby hajs. Nie, nie zabiję cię, ale rzucę cię z krzesła. Puść to, puść to. Dobra. Tu są jakieś... Co to kurde jest? Może mam go tam wrzucić. Dobra, nieważne, wyjaśnimy to później. Co z tym kluczem? Nie, tu. Zamknę to i może tutaj klucz. Ale jeśli to zrobię, to będzie epickie. What the fuck? Ja tam weszłem, chociaż tam nic nie było. God help us. Dobra. Się teraz rozkręciło ciemne pomieszczenie, tutaj backflip, back, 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 back. Nie śledź mnie. Dobra, ruszamy dalej. O, o, o! Oho! Na krawędzi. Wow. Dobra. Jak tak, to trzeba tutaj nieźle pobrać. O, tutaj. Tam jakbym spadł, to pewnie i bym złamał kark. To ja nie jestem Mecjo, że skoczę i wiecie tam, no. Tutaj, o, ładnie, ładnie, ładnie. Ładnie. Po te deseczki sobie pójdzie. O, ale, o, właśnie, o to mi chodziło. Fuck! Yeah! Pik! Pik! A lot of money. Dobra. Tam jest hajs. Może bym skoczył, ale to jest już ryzyko jednak. Ale spokojnie. O tutaj, o, się weźmie. O. Yeah! Ale jesteśmy bogaci, że ja pierdzielę. Wow. A tam co jest? Co jest tam? Water monster, monster. Water monster. O, przeskokówkę mu zrobimy. Co ty na to? Ja na to jak na lato!
Jest! Udało mi się kliknąć. Dobra robota. <laughs> Mój palec. Dobra robota nie jest zła. <clears throat> Dobra robota jest najlepsza. Water Monster nas nie, się z nami nie pieści. So it is my number. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Tutaj stronę światła. Tutaj jakieś pomieszczenie, ale teraz tutaj nic, może sztyletem jak Thief? Nie. Jednak nie. Kur, gaś to, gaś to. Cicho, cicho, cicho. O, no, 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 nie, nie, nie. Idziemy z tobą. Save me, Private Ryan. Dobra. Dobra. Tu się chyba uspokoiło, no. Tutaj zamknięte, dobra. No, jest. Po cichutku skradamy się, jakbyśmy byli specjalistami. Wow! <laughs> A, należało ci się, ty humanoidzie z małym penisem, należało ci się, bo mnie wystraszyłeś. Ty gnido. Tutaj Klaus. Tak, tam na strychu. Nie wypieraj się, że nie. O, jakieś pomieszczenie miłe. Jedno. Nie ma to jak rycerz bez głowy. To trzeba to wszystko tutaj zrobić. Razy dwa. Tobie też. Tobie też. Tobie też. Kurde, kurde. Kurde, tobie. You. And you. And you. Wow! Wow, wow. Wow. <laughs> Ty ma ultra, ale nie masz głowy. Ale nie masz głowy. Kurde. Ale nie masz głowy. Aha, aha. God damn. Serio, wystraszyłeś mnie. A, bastard. Tutaj lamperia. Raz, dwa. Nie, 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 nie. Biegnij, biegnij, biegnij. Przeskokówka, kurde. Biegnij. Biegnij, biegnij. Borys! My heart is beating, my heart is beating, my hands is shaking. Ręce mi się trzęsą, trzęsą, jakby, kurde. To po co to? Boże, grać do amnezji. Dobra. Uff, to by było na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Mam nadzieję, że się podobało. Mocne wrażenia były. Czekajcie, sprawdzę spodnie. <clears throat> Wszystko jest dobrze. Tak, że Altstadt dalsza to jeszcze nieskończona jest ta historia. Wszystko będzie kontynuowane. Żegnam was serdecznie.